Siemanko, cześć, witam Was wszystkich w nowej serii pod tytułem Grapplingowe myczki. Dzisiaj podkręcona gilotynka. Wraz z Maćkiem pokażemy Wam technikę i myczek. Zacznijmy jednak od przypomnienia zwykłej gilotyny. Ostra część ręki idzie pod głowę. Bicepsem przygniatamy potylicę, obciążamy głowę w dół, rękę od spodu mocno podciągamy, żeby było jak najciaśniej i rozciągamy nóżkami jak harmonijkę. Dobra, czas na nasz myczek. Przejdźmy teraz dalej. Czyli o co chodzi? Przekładam rękę i robię presję przed ramieniem i łokieć, jakbym chciał wbić w rywala. Najpierw pokażę to wszystko bez zapinania nóg. Zobaczcie, jaka jest mocna ta gilotyna. I teraz jeszcze raz normalnie z zapnięciem nóg. Zobaczcie, tylko najpierw presja na bark, tak jakbym chciał wbić łokieć w rywala, w jego plecy i rozciągam nóżkami. Pamiętajcie, jak najciaśniejsza luka, jak najwyżej podciągamy głowę i presja łokciem w stronę rywala. I lecimy. Rozciągamy nóżkami, przekładam rękę. Zobaczcie, najtrudniejszy moment, kiedy już przełożymy rękę, to już mamy. To wszystko, dzięki za uwagę.